Lidzbark Warmiński. Przełom lipca i sierpnia. Jak co roku. Przyjeżdżamy, tam jest pięknie. Piękne lato. Czasami pada, ale zwykle jest cudowna pogoda. Pachną pola okoliczne, zabytki, ale przede wszystkim piękna, cudowna muzyka i dużo pracy, ale pracy bardzo konstruktywnej. Nauczymy Was nie tylko interpretacji, zrozumienia muzyki dawnej, barokowej, klasycznej, a nawet romantycznej, ale popracujemy też nad techniką, techniką instrumentalną. Będziemy grać ćwiczenia, gamy, będziemy grać piękne utwory kameralne. Na pewno końcowy koncert orkiestry festiwalowej będzie wydarzeniem na miarę europejską. Lidzbark jak co roku bardzo Was wszystkich zaprasza. Zapraszam ja osobiście.